Cześć, witajcie, Bajkowy z tej strony. Chciałbym zaprezentować takie oto Suzuki. Jest to mały bandziorek, czyli GSF 650 SA model. Jak widzicie, rocznikowo jest to 2007 rok. Motocykl calutki, 100% w oryginale. Z bardzo fajnym, małym przebiegiem. Jest to wszystko potwierdzone, udokumentowane. Nic tu nie było też przy motocyklu kombinowane, robione. Naprawdę jego stan jest mega fajny. To widać po nim. Ten motocykl naprawdę nie ma przebiegu. Oponki, przód i tył, bardzo dobre, w super stanie. DOT 22. Tarcze hamulcowe, klocki. Najbardziej wszystko ok. Zresztą, jak powiedziałem, motocykl nie ma przebiegu. Tak się prezentuje z tej strony. Widzicie, jest dodatkowo wyposażony w kufer centralny. Jest to kappa. Są też jakieś akcesoryjne klamki z pełną regulacją. Jest uchwyt pod telefon. Aktualny przebieg 25 462 km. Jak powiedziałem, na to wszystko jest pełna dokumentacja na motocykl. Na przebieg, wszystkie przeglądy, wszystko jest. Tylnia oponka praktycznie bieżnik jak nowy. Silniczek chodzi naprawdę bardzo ładnie. A więc jeżeli ktoś szuka bardzo ładnego bandziorka 650, jak najbardziej zapraszam. Dzisiaj posiadam taki oto egzemplarz na sprzedanie.